Urządzenie nazywa się STRACHOZWIERZ. Jest odstraszaczem wielokanałowym. Jak wspomniałem przed chwilą, odstrasza za pomocą sygnału alarmowego, ruchu, zapachu i światła. W środku tego, tej skrzyni znajduje się dmuchawa oraz syrena alarmowa, a także panel sterujący. Na wierzch skrzyni zakładamy taką oto postać człowieka. W momencie, kiedy ustawimy timer, kiedy przechodzi do straszenia, urządzenie nie tylko podświetla, nie tylko daje sygnał alarmowy, ale również nadyma tą postać, przez co ona nabiera, straszy ruchem. Dodatkowo, ponieważ wyposażony jest w dmuchawę, w dmuchawę elektryczną, w środku znajduje się zasobnik z repelentem zapachowym, który odstrasza zwierzynę płową i czarną.